Niesprawiedliwi koledzy. Dziwne, że człowiek zawsze ma ochotę na to, czego nie ma. Jak był rok szkolny, to wzdychałem, żeby były wakacje. Jak wyjechałem na kolonię i przy końcu parę dni padał deszcz, to chciałem już być w mieście. A jak przyjechałem do domu, to mama ciągle coś mi kazała robić albo do sklepu posyłała i nawet nie mogłem powiedzieć, że nie mam czasu, bo na jutro dużo zadane. Przecież lekcji jeszcze nie było. I dlatego bardzo się ucieszyłem, kiedy zaczął się rok szkolny. A teraz znowu żałuję, że wakacje będą dopiero za 10 miesięcy. Dziwne. W szkole owszem, wesoło. Tylko przekonałem się znowu, że mam pecha. Kasia Smolikówna, ta co mieszka na naszych schodach, mówiła mi, że w ich szkole jeszcze nie ma stałego planu i codziennie są tylko 3 albo 4 lekcje, a u nas od pierwszego dnia po 5 godzin i nauczycieli nie brak i żaden nie choruje. Mietek Staszewski też szczęściarz. Nie ma jeszcze wszystkich książek do nauki, a mnie mama już w sierpniu kupiła. Żadnej wymówki przy odrabianiu lekcji nie mam. No pech! Albo na zbiórce. U nas zaraz na pierwszej zbiórce zaczęli mówić o tym, żeby w tym roku wszystko było lepiej. Żeby dwójek nie było, żeby nie opuszczać lekcji, no i różne takie rzeczy. Gdyby ode mnie zależało, to owszem, można o takich rzeczach mówić, ale dopiero na jakiejś 10. albo 15. zbiórce. A tak to tylko człowiek się zniechęca. I na drugą zbiórkę nie poszedłem. Znów miałem pecha, bo ta druga zbiórka była podobno taka wesoła jak jeszcze nigdy. Więc na trzecią poszedłem. No i znowu wpadłem. Jak pech, to pech. Rzucili się wszyscy na mnie, że się spóźniłem. Jakby było warto o ten jeden raz takie piekło robić. Sam wiem, że w zeszłym roku spóźniałem się często. W tym roku powiedziałem sobie, że spóźniać się tak często nie będę. A na tę zbiórkę po prostu spóźniłem się niechcący. Całe szczęście, że są jeszcze dobrzy koledzy na świecie. Felek Jakubiak, ten z drugiej ławki, chociaż się słabo uczy, jest porządny chłopak. Bronił mnie. Powiedział, że nie powinno się tak od razu napadać. Trzeba najpierw zapytać, dlaczego Jacek się spóźnił. Może był niezdrów, może ma daleko do szkoły, albo może siostrę z przedszkola musiał przyprowadzić, a może przechodził obok jakiejś ciekawej wystawy. I w ogóle, mówi Felek, nie róbmy Jackowi takich wymówek, bo mnie się zdaje, że on jest bardzo nieśmiały i może mu być przykro. Niestety, nic mi to nie pomogło. Jeden Felek był za mną, a inni to się strasznie rzucali i na Felka napadli, że niby on mnie broni, bo sam często się spóźnia. I nagadali nam obydwom, że ze spóźnianiem ma być koniec. A przecież Felek prawdę mówił. Rzeczywiście zdrowia wielkiego nie mam. A chociaż nic mnie nie boli, to nie wiadomo, czy jakaś choroba we mnie już nie siedzi. Do szkoły to mam niby niedaleko, ale i nie blisko. Tak, raczej nie blisko.
A po drodze jest jeden sklep z rowerami i ma dwie wystawy, koło których żaden chłopak spokojnie nie przejdzie. Od tamtej zbiórki upłynęło już 5 dni. Nie spóźniłem się w tym czasie ani razu, ale nikt mnie za to jeszcze nie pochwalił. Czy to tak powinno być? Jednak nie zniechęcam się. Powiedziałem sobie, trudno, pech mnie prześladuje, koledzy są niesprawiedliwi, dobrze, że chociaż jeden wśród nich się znalazł, co mnie rozumie. To dużo znaczy.